Witajcie w kolejnym dniu, kolejny dzień, kolejne starcie. Mamy dzień bodajże dziesiąty, także zobaczmy, co pod dziesiątkami się kryje. Przypominam, że Harry jest jak coś na razie jednym punktem na prowadzeniu. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie w stanie nas zaskoczyć. No i dosyć, powiem wam szczerze, całkiem, całkiem działa, wyciąga dosyć konkretny, bo dostajemy Rona w tym jego kufraku po siostrze. <laughs> Tak naprawdę używany kufraczek, dobrze, ten strój wyjściowy i dziesiąteczka też w tym samym miejscu, co, co tutaj. Co my tu mamy? Bodajże D O. D O, ale z czapeczką świąteczną, także tutaj też powiem wam szczerze, no ciekawa sprawa, droid kontra Ron. No, jak to się zakończy, zobaczmy najpierw, może to złożymy, zobaczymy, co się lepiej będzie prezentować. Dobrze, także i D O, i Ron zostali złożeni. E, no powiem wam szczerze, znowu mam dosyć poważny dylemat, ponieważ w sumie, no Ron, okej, dosyć ciekawy w sumie tutaj ten, ta kufajka, ciężko to nazwać, no ten jego strój wyjściowy, ładnie w sensie zrobiony, ładny nadruk, widzicie, tutaj też się trochę mienią te nadruki, z tyłu też, jak widzicie, wygląda to dobrze. Dodatkowo buźka tutaj szczęśliwa, ale wydaje mi się, że w tym kufraczku to raczej powinien z tą minką cały czas nam się tutaj chłopak prezentować. No i, no i co? No jeżeli o Rona chodzi, dosyć ciekawy tutaj ten tułów, więc tutaj naprawdę to jest na plus. No po drugiej stronie mamy tutaj tego naszego droida. No tutaj też droid sam w sobie nic specjalnego, dodatkowo czapeczka, więc w sumie no poza tym dodatkiem, no to chyba jednak faktycznie Ron dostanie punkcik. No nie ma co się oszukiwać, ale jednak to jest fik. Jedna para nienaruszonych różdżek, także tu chyba jest po prostu już w każdym, w każdej figurce po prostu jedna para różdżek jest gratisowo. Jedna para jest po prostu tak jakby do użytku, plus oczywiście ten jeden zapas, no to zawsze to jakiś gratisik. Tutaj sam nasz droidzik dostarczy nam tylko jeden groszek zapasówek. Także no pff, trudno, trudno było przyznać ten punkt, ale no bez dwóch zdań chyba. Jednak Ron dostaje za, za ten tułów. No niestety, znaczy stety, niestety, no trzeba być, podchodzić do tego uczciwie, do tej konkurencji, także mimo tego, że jestem fanem Gwiezdnych Wojen, no jednak tutaj dzisiejszy dzień przemawia na stronę Rona, także Ron z punkcikiem, no i Harry wychodzi nam porządnie na prowadzenie, bo dostają w sumie szósty punkt, także mamy już sześć do sześć do czterech, także znowu <laughs> dwa punkty przewagi po stronie Harry'ego. No i coraz ciężej będzie to zrobić Gwiezdnym Wojnom, także na dzień dzisiejszy to tyle. Zobaczymy, co będzie nas czekało kolejnego dnia. Ja Wam dziękuję, zdrówka życzę i wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, cześć.